Transport coming through. Open the gates. Gates opening. Close the gates.
Get off the bus.
Siema, siema.
Ciś, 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 ciś. E, ogólnie pierwsze co, strasznie głośno jeszcze, a to chyba trochę przyciszyć, bo nie przyciszyłem. Witam wszystkich serdecznie na moim kanale, jak i kanale Aisiego. E, dzisiaj sobie gramy w
Cześć, cześć.
Come on, get moving.
grę A Way Out, tak?
Go, go, go.
Tak.
To jakoś tak się to nazywa, zgadza się.
Tak jakoś się to nazywa. I oczywiście Aisi jest ze mną, bo kto by inny. I ktoś mi się tu do drzewa.
Przerwę, jak w razie czego, yy, ja jestem po prawej stronie.
Keep it up, boys.
<laughs>
We don't have all day.
Tak. Aisi jest po prawej stronie. Zresztą widzieliście, kto, kto wybiera jaką postać.
No, no.
E, szczerze, fabuły nie znam, nic nie znam. E, przyznamy się, że odpalaliśmy to wcześniej z Aisim na chwilę, bo miał Aisi problem z, e,
Move your asses inside.
Move it, maggots.
z tą grą, bo się wywalało.
Get inside.
Ale dobra, mniejsza.
Ja nie miałem problemu.
E, nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, wbijajcie na kanał Aisiego, link w opisie oczywiście. Wbi-, e, zostawcie łapę w górę i wszystko, co by możliwe było.
I czemu mi się kamerka tak jakoś dziwnie?
No, bitka, bitka.
O, myszkę musiałem wcisnąć, dobra.
Milicja!
Eee, wbijajcie na kanał, oczywiście zostawcie suba, lajka. I tak. Możecie patrzeć, co tu się dzieje po kolei. Aisi, jak widzicie po prawej stronie jego postać już jest w więzieniu. Ja do tego więzienia właśnie trafiam. Zostałem skazany czternaście lat. Aisi już tu siedzi chyba rok, coś około tego było tam napisane właściwie. W wyborze postaci. I co jeszcze miałem powiedzieć? Aha, odcineczki będą różnie się pojawiać, bo będzie więcej się na pewno pojawiać u Aisiego.
Shit, dude. That fight out there, it was brutal.
Gdzie e, pierwsze odcinki, pierwszy odcinek będzie u nas na obu kanałach, a później będzie raz u Aisiego, raz u mnie, więc warto śledzić dwa kanały.
Shit, dude. That fight out there, it was brutal.
Zostawcie suba i tu, i, e, i tu właściwie.
I tam. <laughs> Tu i tam.
Tu i tam.
Shit, dude.
Kurde, mam tak strasznie głośno grę, że drze, drę ryja.
That fight out there, it was brutal. I could hear bones crack.
Prison life, man.
I guess you're right, but people fight in here every damn day.
Nie wiem, czy nie jest za głośno gra, ale dobra. Zaczynamy.
It's way too crazy in this joint.
Lecimy, tak. A się coś chcesz powiedzieć teraz, bo ja się rozgadałem, nawet nie wiem, co mówiłem, tak szczerze mówiąc.
Sleep, eat, fight. I'm afraid you'll have to get used to it.
E, oczywiście ten początek już graliśmy, bynajmniej to tutaj do pierwszego momentu, właśnie do tego rozebrania iż że, co się muszę rozebrać.
Oh, man, I can't get used to that. I can't even fight.
I tu będzie parę rzeczy zablurowanych. I <laughs> no,
Hey, what's up with you?
Having the
jakby ktoś...
U ciebie tak, u mnie nie.
best day of my life, man.
W razie czego, u mnie będą, u mnie te smaczki będą, w razie czego.
I'm telling you, best day ever.
Tak, u Asiego będą, w razie jakby chciał, chciał ktoś coś zobaczyć, to do Asiego wbija. U mnie będą zablurowane, <laughs> więc no.
Arms up, stand still.
<coughs>
Mmm, ciacho. <laughs>
Tak. To jeszcze jest nic ogólnie, ale cóż.
Hey, guard.
No dobra, starczy tej wody, co jest?
Sure, take all the time you need.
Gdzie?
Isn't this enough?
To nie wystarczy? Aha, i oni jeszcze mnie ładują, no. Okej, w porządku.
No i ładnie. Nie chcą mnie wpuścić. Łaskawca przyszedł.
Ugh.
Fajnie, there we go.
Szczerze? E, szczerze to nie znam. Nie wiem, czy Aisi. Aisi podejrzewam też nie zna fabuły tej gry, mniej więcej co na czym polega, na czym polega.
Nie, nie, nie.
Lecimy po prostu ze spontana.
Mogę się tylko, mogę się, mogę się tylko domyśleć ewentualnie, że to chodzi o ucieczkę pewnie.
No tak, tak, na pewno. Ej, chyba już był ten moment u mnie do zablurowania, a nie zwróciłem na to uwagi.
You two, break it up, now!
Ja też nie zwróciłem
Więc, więc,
Harvey sends these guards.
uwagi, nie mam pojęcia.
więc, yy, ten.
Fuck you and him.
E, jak chcecie zobaczyć, to do tego fragmentu u Aisiego warto obejrzeć. <laughs>
My name is Williams, and this is my prison. Any questions?
Yeah.
O, Aisi już mnie tam widzi, patrzcie.
Uh, when are we allowed visitors in here?
Co? Widzenia byś chciał? O ty chamie. O ty chamie. Widziałeś?
Any other questions?
<coughs> Ogólnie prostuję się, jestem przeziębiony fest.
Good. Welcome to your new home.
Fest jestem przeziębiony, więc jak będę kaszlał czy coś, sorry
We're done here.
You heard him, man.
memory.
Move out. We don't have all day.
Nie mam pojęcia, ile ten odcinek będzie trwał, to też swoją drogą.
Go, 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 go!
Go, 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 go! Nie mogę biec. Będę szedł tak, żeby jak najmniej było do blurowania. <laughs> O mama. No to w sumie gra jest, nie?
Hey, Leo.
No ale sama, sam fakt.
So, looks like you got yourself a new neighbor.
Dajcie znać w komentarzu, jaką chcielibyście jeszcze zobaczyć na kanale oczywiście grę, którą mógł zagrać z Aisim.
I couldn't care less.
Ogólnie ja dużo też mówię bez wciskania
Sure. Just keep your eyes open.
Later.
przycisku, więc muszę się przyzwyczaić, muszę przycisk mówić, żeby u
See you around.
Not your floor.
ciebie tak smutno nie było.
Keep going, butt cheeks. Let's go.
Lecę.
Inside.
Hey, relax.
I said do it.
Let's go. Get in your cell.
Go.
Hey, take it easy, man.
A, jednocześnie, jednocześnie nas
What's wrong with you?
Close up cell forty-eight.
wsadzili tej.
No bo ja troszeczkę z opóźnieniem, wiesz? Troszeczkę sobie posiedziałem. Ubierz się może, co?
No już się ubieram.
O, ka- kascenka u ciebie, jest, nie, nic nie ma w tym momencie.
Close up forty-nine.
czterdzieści dziewięć. Plus taki spolszczona jest gra, więc super.
Took you long enough.
Ogólnie Aisi miał problem. E, Aisi miał problem w sumie z tą grą, że jak włączył tą grę, to po paru sekundach mu wywalało całkiem grę. I to nieważne było, czy coś robił, czy była tylko włączona, więc przeinstalował i mu to pomogło.
No.
Więc w razie jakby ktoś tam chciał, kiedyś
Hey, Leo.
What?
miał problem z tą grą, no to...
Someone wants to talk to you.
Nie, nie przeinstalował, wiesz?
Yeah? Who?
I don't know, man. It's over there.
Komendy wpisane całe.
Wpisałeś te komendy jednak?
That's all I know.
Jednak te komendy wpisałeś?
To tylko komendy pomogły. No.
A, no to jeśli chcecie zobaczyć, jakie komendy, to wbijajcie do Aisiego na kanał i tam będzie w opisie, on wstawi link do tych komend w razie W. Wstawisz? Bo ja tak mówię, a...
Yy, tak, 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 sta- stawię, stawię, postaram się.
Dobra. Ej, podciągam się. Dawaj.
What the hell are these guys up to?
Patrzcie, run, two, three. Ej, fajne to jest. Dobra, bo już się spompował.
No, zabili mnie, ej, pomóż mi.
Let me go!
There you are.
<coughs>
It's time to play.
Zadymka, lecimy zobaczyć zadymkę.
What the fuck do you want?
Znajdź punkt interakcji.
It's not about what I want.
Lecymy.
It's about what Harvey wants.
That piece of shit better be happy he's on the outside.
Przepraszam znowu, ale będę kaszlał niemiłosiernie dużo.
He might be on the outside, but he still pays me good, huh?
Mój kaszel jest dziś zabójczy.
Fact is, he pays me really good to kill you.
Muszę zerkać.
And I don't really like you.
Jestem sam z córką i muszę zerkać, co ona robi, czy czasem nie wchodzi na łóżko.
So it's a win-win situation for me. Yeah.
Bo tam rozmowę mają wspólne i...
Oła.
No, wiecie, o co chodzi.
Auć.
W końcu inna gra. Auć, auć. W końcu inna gra na, na kanale.
Get in there, new face.
Hey, hey, what the hell?
Gra jakakolwiek.
What are you doing?
Go, Dragomir, kill him!
O, jesteś.
Huh?
Ja muszę przyciszyć, bo cię w ogóle jest nie słychać.
Chłoptasiu.
You idiot. Come on, motherfucker!
Come on, motherfucker. A dobra. Nie, czekaj, anuluj.
Tak, czekaj. Uderz! Dostałem w ryj! No nie!
Nie uderzyłeś go!
Chciałem... Nie uderzyłem go!
Czemu go nie uderzył?
No bo zmieniałem głos.
Come on, motherfucker!
Jeszcze raz to jest. Lol.
Bij go!
Dobra, patrz!
Jackie Chan!
Chciałem dźwięk zmienić, bo ciebie w ogóle nie słyszę. Muszę cię i też podgłosić. Wal go na pyrę.
A co?
dwa versus cztery czy trzy?
Ja...
trzy.
Co?
O, patrz, jak jestem dobry.
O.
O, o. O. Dobrze. Walisz go na pyrę. Dobrze. Ale licha jakiego wyłapał.
<laughs> No ale... Dawaj, dawaj, nie. Udało nam się. O nie, milicja! Milicja!
Poczekam, jak się ten puenta tutaj skończy i muszę cię podgłosić, bo cię w ogóle nie jest słychać u mnie na materiale.
Dobra.
Order! Break it
Masakra.
Discordzie musisz.
up before I put you all in solitary.
<laughs> No tak, na Discordzie możecie podgłosić.
Go on!
Swoją drogą wbijajcie, jest nowy Discord, wbijajcie, nowy Discord, jest
You better watch your back.
You.
konkurs na kałaszka. Wbijajcie na Discorda, link w opisie. Do mojego oczywiście.
Stay the hell away from me, okay?
A jeśli nie ma jeszcze, ale pewnie kiedyś będzie miał. Jak będzie zarabiał miliony na YouTubie.
Tak jak ty.
Tak jest. <laughs> Milion długów.
O to chodzi. Czytywanie.
Czytywanie. I możemy wam szczerze powiedzieć, że już tego momentu nie znamy. <laughs> Mówię, graliśmy chwilę, bo patrzyliśmy, czy nie wywala gry, więc takie małe alibi.
Here you go. Come on, I don't got all day.
All right, thanks.
Dobra, dzięki.
Yeah, yeah.
Thanks.
Next.
Next.
Podgłosiłeś mnie?
Co? Jeszcze nie.
Podgłosiłeś mnie?
Tylko poczekam, jak się skończy, albo...
Okej.
Dobra, to urwie się puenta na chwilę. Dobra, już. Przypominamy, ja po lewej, Ice po prawej.
How about you two lovebirds have a chat somewhere else? I want to eat.
Hey, is someone talking?
Słyszysz, słyszysz co ja, ja rozmawiam z nimi, czy nie
No. I don't hear
Tak,
słyszysz tego?
anyone.
tak, widzę, widzę. Co się
Ale
Me
dzieje cały czas.
słyszysz?
neither.
No, nie słyszę, słyszę. Słyszę cały czas. Nawet ja sam piję, lol. Ale licha.
You hearing me now? Hey, what the hell are you doing?
Teraz mnie słyszysz?
Ah! Don't
<laughs> Jaki...
Znaczy ja cię słyszę.
fuck with me when I'm hungry. Sure, sure.
A, dobra.
Damn, man. Go ahead. Shit.
<laughs> Jedz tam, napij.
Ale ich tam zliściowo.
A, co ty myślałeś? Biegać nie można tutaj.
A tak się zmienia jedzenie, dobra.
How do you know it's crap? We haven't even tasted it.
Kumam.
Is that it?
Yeah. What do you think this is?
<coughs> Przepraszam znowu.
A goddamn restaurant?
Hey, you, here I come, huh?
Lay down, it's time to die.
Już bitka, bitka już.
Lecę, lecę! Znowu klepiemy się, to jest dobra gra, widzę.
Podoba.
Już się podgłosimy, więc będzie git. Trochę jeszcze grę przyciszę w międzyczasie. No i nowa kuchenka poszła się rypać. No nie.
Na kosy?
Hey, take this.
Jak w C S ie.
Pa, przejmuj kosę. O co? Weź wazówkę.
Come closer. Let me carve you up.
Cofam się, cofam się.
Come on, come on.
Dobra, dostał w ryj.
Where you going? Now I got your corner.
Fuck you, man! I'm gonna cut you!
You can run, but you can't hide. Come closer. Let me carve you up.
Co jest, kurde?
Come on, come on.
Masz się cofać, pewnie.
A, za późno. Bo kar garnki, garnki trzeba podnosić.
No ja cały czas rzucam nich tymi garami.
Now I got your corner. You can run,
I się cofam.
A ja nie.
but you can't hide.
Że oni nie atakują swoimi nożami.
Come closer. Let me carve you up.
O kurde, ale mnie sklepią teraz.
Die!
Hey! Grab him! Come here, asshole!
O, całe szczęście, panie policjancie, bardzo...
Yeah, come on. Come on, what do you want? Who wants to die first? You?
No cześć, myszko.
Yeah, come on. Die! Huh? Huh? Come on, first. Come on. Yeah.
O, pa, jaki ter...
You do.
O, patrz go, ty!
Take this. Take this.
<coughs> Jaki chojrak tej.
O, ładnie, ładnie.
Zanożował policjanta, widzowie.
Panie policjancie.
Nie zapomnijcie o lajku oczywiście i subskrypcji obu kanałów. Wszystko podane w opisie.
Shit.
Wbijajcie na Discorda i na social media moje,
Dokładnie.
I hate those things.
bo Aisi jeszcze nie ma.
Don't you have worse things to worry about in here?
<laughs> Co się, myszko, dzieje?
Just be careful.
Co chcesz? Co? Iska, co chcesz?
You'll be all right.
Chcesz siusiu?
Just lay down and rest for a while.
Yeah, yeah, thanks.
Czekajcie, dam jej coś, a wy sobie słuchajcie. Co? Czekajcie, wiecie, bo tu się dzieje. O, nadal, nadal, nadal jest ten. Super, super.
Hey.
Ej.
Hey.
No, zagaduję teraz.
I'm Leo.
Pa, co teraz zagadujesz, ej, do mnie?
Vincent.
A tak to mnie wyzwałeś.
Listen, thanks.
Przepraszam.
Don't mention it.
<laughs> Chciałem ci, chciałem ci wybaczyć, chciałem ci wybaczyć, przecież wiesz.
No, chamie.
I mean it, man.
<laughs>
What's your beef with that guy anyway?
Uh, let's just say it's a long story. But don't worry about him. He's out of the picture now. Could you do me a favor?
Like what?
There's something I need.
What's that exactly?
Co chcesz?
Nothing, man. It's simple.
Już nie. A tam masz, tam masz zabaweczki.
I just need you to watch my back while I get it, that's all.
Sorry, not interested.
You know what? Fuck it. I'll do it myself.
Wait, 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 wait.
What?
You can't just walk out of here.
Of course I can.
We're gonna both end up in the hole.
Well, I don't have a choice.
All right, all right. I'll help you. Just don't get caught.
Okay. Keep your eyes sharp.
Yeah.
Widzowie, słuchajcie dobrze, wczujcie się w fabułę gry. Cię piorun, bo ja dziecku daję zabawki. No dobra, już mogę coś robić. Proszę, Iska. Dobra, zdobądź narzędzie. Zdobądź narzędzie. Ej, jesteś? Panie Ajsi.
Tak, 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 jestem, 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 jestem. Przecież tak tylko wiesz.
Okay, I'll distract the nurse. Just watch out for her.
Tak tylko wiesz, zagap zagapiłem się.
Ta jasne, żona ci tam przeszkadza.
Remember to keep your eyes open, okay?
Ty masz iść tam, gdzie ci pokazuję, bo ja zagaduję pielęgniarkę.
Co zrobić? A.
Guards, hurry! We have an inmate on
O, to już...
Okej.
the run.
Dobra, kumam. Okej, muszę ten... Ostrożnie, dobra, bo tak nie wiedziałem, o co chodzi, bo...
Ja wołam pielęgniarkę i ty chyba wtedy wstajesz. Tak mi się wydaje.
Patrz.
Okay, I'll distract the nurse.
Patrz.
Just watch out for her.
Czyli nie od razu. Okej. Okay. Wzywaj, wzywaj, no.
Lecym. No. Skup się, panie Ajsi.
Dobra, dobra, przepraszam, bo wiesz co, tak... <clears throat> Zlekceważyłem. Czego się gapisz na mnie? Dobra, timing.
What can I do for you?
Mogę dostać wody? Kiedy mogę wyjść?
I got a sore throat. Can I have some water, please?
I need to wait for that guard to move.
Sure.
Thanks. All right, back to work.
Kurde. Gdzie...
Czemu wracasz do nas?
Nie, ja szukam tego narzędzia.
Zdobądź narzędzie. No. I to ci kucnij.
Here you go.
No dawaj, dawaj, dawaj. Szpula.
Tylko nie mogę... W... To jest.
I hope I'm not bothering you.
Of course not. It's my job.
Shit, Vincent needs to do something about that guard.
Musisz coś z strażnikiem zrobić.
Oh, for the love of...
Mhm.
So, uh, how did you end up working in a prison?
No zaraz, zaraz, próbuję. Najpierw ogarniam tutaj kobitkę. Wokół palca.
You look a bit pale. Is something wrong?
No, nothing's wrong. I'm fine.
<coughs> Przepraszam znowu, widzowie.
No bo nie mogę tam wejść, póki jest ten. Nie wiem czemu.
Dobra, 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 zaraz. Bo jeszcze może ja muszę coś zdziałać, wiesz?
Mhm.
Bo jak ja wyjdę, to od razu policja mnie widzi, więc niech...
Na razie. Zapukaj.
It's hot.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Look what you made me do.
I, idę!
Ja nie wiedziałem, że muszę zapukać. Tu trzeba dookoła głowy się rozglądać, widzowie. Kradnij narzędzie. Ale poki movement.
Captain is gonna kill me.
Movement kobry, człowieku, nie pogadasz.
Tak. W porządku.
Stain is never gonna come out.
Bo ja patrzę, co ty robisz, a nie zwracam uwagi, co ja mam robić. To jest najlepsze. Znaczy, nie, nie, ciężko się rozejrzeć, co się dzieje dookoła.
Better head to the bathroom.
Anything else?
O, coś jeszcze? E, no oczywiście, żebyś musiała coś jeszcze. Boli mnie, jestem głodny.
Yeah, I've got this terrible pain. I need something for it.
What type of pain?
Ciężko określić.
Wracam do łóżka.
Yeah, I've got this throbbing headache. I mean, it's just...
Okej, pasuje.
Aha, idealnie, ale widziałaś, jak ją zagadałem? Bez mi się nie udało. <laughs>
Dzięki to, dzięki tobie by tego... No, kurde, ty to jednak jesteś cwaniak.
Tak? <coughs> Przepraszam. <coughs> Sorry, nie będę kaszlał jemu. Mu, jemu, jemu, mu.
Na bezczela tym.
Hey, what are you up to?
Nothing.
Let's move.
Yeah, sure.
Jest, siu.
Don't you worry, be happy. Musimy pamiętać, bo zawsze na początku te rzeczy są najważniejsze później. Cytat. TheNikooO.
Mm.
<laughs>
Tak, tak, jest, jest.
No proste, musimy spierdzielić z więzienia.
Ale bardzo dużo to jest cutscenek ogólnie tu jest.
No dużo, dużo, dlatego mówiłem, że odcinki mogą być dłuższe, z tego względu, że właśnie te sceny, scenek jest bardzo dużo.
So, what's your plan?
Chcę uciec, taki mam plan.
Excuse me?
I know what you're up to.
I don't know what you're talking about.
Come on now.
Mm, ale full focus złapałem. Kurde, jeszcze się tu wyświetla, dobrze zasłonię.
Look, I appreciate what you did back there, but you need to back off.
Hey, I'm sure you have good reasons to bust out of here, but I need to get out of here too.
What? Yeah? Not my problem.
Just offering my help here.
Hey, you know what? I don't need your help. I can handle myself.
Yeah? Like you did in the infirmary back there?
You trying to be funny?
No, I'm not. Listen, I'm pretty much in on this. Just trying to make you understand that you could really use my help.
<laughs> Ojej, będę ziewał.
Like I said, I can handle myself.
Przepraszam, widzowie.
What about Harvey, then?
Krytyczny stan.
O, co, co się rzucasz? Zostaw mnie.
No przepraszam, przepraszam, to nie ja, to nie ja, to nie ja.
Fuck you know about Harvey? Who you been talking?
The walls are thin in here.
Am I supposed to believe that?
Let's just say that you and me have something in common. We both want him dead.
Mhm. I co, przekonałem cię.
You don't know shit about me, man.
Flaszeczka wystarczyła.
No, gówno, gówno mi wiesz.
Maybe not. But Harvey killed someone very close to me.
Flaszka nie wystarczy. Tylko dwie flaszki.
<laughs>
With or
<laughs>
Okej.
without you, I'm going after him.
Przekonałeś mnie.
But I'm pretty damn sure our chances would be a lot better if we worked together. And you know that.
Żelka, tu jest żelek, chodź myszko. Wiesz co? Żelki. Niam, niam, niam. Nie chcesz żelka? Hm. To klusko. Co chcesz?
Petarda. I o to chodzi. Czytywanie. Ja jestem waszym lektorem, żebyście nie, jakbyście nie potrafili czytać, to
<laughs> Dokładnie.
poczytam za was.
Masz, myszko. Tak. No. No strasznie dużo jest tego.
No.
No ale cóż. Zobaczymy, co tu się będzie działo dalej.
Puk, puk, puk.
Ale wydaje mi się, że po tej scence możemy skończyć nawet odcinek ten pierwszy.
Yeah?
Za bardzo nic się nie działo.
It's my plan, and I decide what goes down.
No, ale można, bo już, bo już jest...
Chyba
You got that?
Nie, nie przeginaj.
że jeszcze spróbujemy coś w połowie, tak na przykład.
Whatever you say.
Zobaczymy, co się będzie działo zresztą.
I mean it, man. You fuck this up, I'll kill you myself.
Jedzie co spierdzielisz?
Teraz
Yeah, I get it.
Własnoręcznie ukradnę.
sprawdzimy.
So what's your plan?
You'll know soon enough.
No, jestem tajemniczy. Niedługo się dowiesz.
A? Jesteś kurde ugięty. O! I to chyba była wstawka E Y out. A way out.
Ewa out.
About. I chyba później będzie tego mniej.
Dokładnie.
Tak mi się wydaje. O! Czekaj, bo tu jeszcze lepiej jest.
Hey, Leo, you didn't really have an escape plan, did you?
What are you talking about?
No.
Of course I did.
You had an idea, I'll give you that.
I got you out, didn't I?
Co ty robisz, Niko?
What do you mean you got me out? We got out together.
Yeah, yeah, sure. But if it wasn't for me, you'd still be in there.
Don't forget I saved your ass. Twice.
I don't know about that saving my ass part, but I'll give you this. You did help out. A little bit.
Nie, myszko, tu już masz, już za dużo jest.
Benson, a little bit.
Troszeczkę, pamiętaj.
Right.
Ociupinkę.
Tyciu, tyciu. Inaczej, no, te, te, no to o co chodzi, o co chodzi, nie rozumiem. Wytyfy.
Fred, got a minute?
Chciałeś wydybać Freda? To teraz Fred wydyba was.
Be right back. What's up, Leo?
I need to get up on that roof. Can you make it happen?
It's gonna cost you.
Będzie ktoś już dobrze płacę.
You know I'm good for it.
Widzisz, siana masz jak lodu.
Just get me up there.
In real.
Mm. O.
<coughs> Już, dobrze, momencik.
Hey, Fred.
What's up?
All good. What do you want?
Got a couple of workers here.
I tu masz tu.
Need to change the scenery.
Ah, sorry. We're full.
Nie, tu masz. Tu masz karty.
Sure, we could figure something out, right?
Tu są karty.
Mm, guess we could use a few extra hands around here.
Leo, hurry up. We don't have all day. And we're waiting right here.
Hey, see up there?
Chodź tu, myszko.
Yeah.
We need to get up there somehow.
All right.
Alright.
I co, jak myślisz? Lecimy dalej, czy...
Eee, myślę, żeby zatrzymać się.
Tak, też tak mi się wydaje, że dla ciekawych następny odcinek będzie u Aisiego na kanale, więc wbijajcie w opisie. Odcinek po tym zaraz. I pewnie kolejny, zobaczymy jak to się wszystko potoczy. U mnie pewnie będzie troszkę mniej, ale będą też. Więc wbijajcie na następny odcinek do Aisiego, żeby zobaczyć, co się będzie działo dalej. Wydaje mi się, że może być teraz mniej tych wstawek e, dialogowych i tak dalej. Ale to cholera wie w sumie, nie wiemy, nie mamy pojęcia. No to co?
Ah, God damn it.
Niech to szlag.
Nie zapomnijcie o subie i lajku. I u mnie, i u Aisiego.
Tak jest. Dokładnie. Dzięki za oglądanie nas. Cześć, cześć. <laughs>
Dokładnie. Dzięki za oglądanie, na razie i pa, cześć, cześć, nara!
Nara.